Witajcie. Dostaliśmy taką dostawę od naszych kolegów, co się tam y, z pewną federacją tłuką, ale niestety nie będziemy używali geopolitycznych y, tekstów. Haha. Ukraińskie racje żywnościowe. Wszystkie trzy są racjami dobowymi. Każda z nich jednak się różni. Każda z nich różni się gabarytami i każda z nich o dziwo różni się, jakby to powiedzieć, kalorycznością i to bardzo sporo. Teraz tak szybko tylko omówię, omówimy. To jest Sił Zbrojnych Ukrainy. Ta racja. Czyli całości Sił Zbrojnych Ukrainy. Jak widać, jest dosyć dupna. Wszędzie jest wszystko poupychane. Ponad dwa kilo racja. Zaraz do niej wrócimy. Kolejna, która tamta miała trzy tysiące dziewięćset kalorii, ta ma cztery tysiące dwieście i patrzcie, jak mało miejsca zajmuje. To już jest tak sycie napchana. Jeszcze mamy tutaj chwyt transportowy i tak się śmiałem do Ani, to jest takie zaczepno-obronne, że jak dobrze trafisz konserwą, to i pacjenta zgasisz. Czyli w sam raz na front. I racja, którą się dzisiaj zajmiemy, ona jest multikulti, że tak powiem, czyli jest dostosowana do, jak widzicie, Armored Forces of Ukraine Daily Field Ration. Czyli jest to racja żywnościowa yy, sił lądowych ogólnie Ukrainy. I za chwilę do Was wrócimy. Racja składa się w środku z trzech pakietów. Mamy worek, który można fajnie transportować. Wzór taki jak Brytyjczycy noszą. W środku znajdujemy trzy pakiety. I zaraz przejdziemy do tego, jakie są to pakiety. O, tu nawet jest jakaś kartka. Czyżby poszli w stronę Anglików? No jak? Jeszcze jest co jest w środku, ale to jest tylko po ukraińsku. Ten worek zostawiamy, bo można w nim transportować nawet kilka litrów wody. Więc to jest bardzo fajna opcja, jest twardy, wytrzymały, tylko jak widzicie uchwyt może w każdej chwili pójść. Dobra. Co się znajduje w środku? Tu mamy pakiecik. Przejdźmy na normalny język, bez obrazy koledzy. To jest Daily Field Ration. Myślałem, że to będzie dinner. Tu mamy dinerek. Tu mamy śniadanko. I mamy, jak to się... Supperation, czyli kolacja. Więc za chwilę wracamy i zaczniemy od breakfasta.
Jopsa, poszło. Bardzo ostry nóż, trzeba uważać. I tak jak mówiłem wcześniej, woreczek zostawiamy, bo zawsze w nim możecie też zagotować wodę, tak przy okazji. Ale to pokażemy wam kiedy indziej. Zobaczmy najpierw, co tu na śniadanie jest. Bo oni mają w trochę inny sposób rozpisane rzeczy niż my, bo oni mają cały skład racji żywnościowej rozpisany z przodu. Czyli co się znajduje w całości, a nie co się znajduje w danej konserwie. Więc to znika i tu mamy to ich jedzonko z kaszami gryczanymi i tym podobnymi rzeczami. Niestety na tym już się nie dowiecie, jak nie znacie ich pisowni, co jest, dlatego daj na chwilkę pauzę, wrócę po tą kartę. No, jak tutaj się połapać, co my mamy w ogóle do jedzenia? Numer czternaście znajdujemy. Tu jest numer czternaście, czyli ostatnia kolumna. I co my mamy w daniu głównym? Oni mają tak zdupiony ten oczojebny papier. Tu mamy beans with beef. No. I sweet peppers. Mi się wydaje, że oni się pomylili, że to chodzi o słodkie papryczki. Ale to będziemy weryfikowali w domu. Więc śniadaniówka to jest jeden taki pakiecik. Mamy ich odpowiednik pancer wafli. To to chyba każdy przeczyta, że to jest kawa. Kawa. To jest jakaś chusteczka nawilżana. Sól chyba to będzie. Patrząc po solniczce, a to wygląda mnie na cukier.
Wykop.
<laughs> Wykop. Więc to jest zestaw śniadaniowy. Tu mamy jeszcze kawałek chusteczki, jakby was zesrało, i yy, tą łyżkę. Za chwilkę do was wracamy. No, to mamy tutaj dinerek i powiem wam tak. Ja rozumiem, że żołnierz ma mieć ciężko i on nie ma mieć lekko, ale kuźwa, tego nie idzie przeczytać pod kątem, bo patrzcie, jak, jak, jak światło się od tego odbija. Tu trzeba się tak namęczyć, że naprawdę ja im współczuję. Nawet w nocy jak to przyświetlisz, to nic nie widać. A my już to rozszyfrowaliśmy. Menu czternaście. Co my tu będziemy mieli? To jest wheat porridge with chicken. I to jest owsianka niby z kurczakiem. Mi się wydaje, że nasi koledzy z Ukrainy troszeczkę ich translator oszukał, ale zaraz zobaczymy. I zaś chirurgiczne cięcie trzeba wykonać. Otwarte. Wyciągamy wszystko, co tutaj jest. I zaraz dojdziemy do tego, co jest czym.
Co to jest? Najlepsza rozkmina. Dobra. Co my tu mamy? To jest cyn. To jest coś bardzo płynnego. Jeszcze spróbuję teraz zobaczyć. Kawa? To chyba kasza. <laughs> Cyn. To w ogóle coś takiego jest. To powinno mieć dużą gramaturę, aż pięćset. Peas soup with pork. Czyli tu mamy zupkę z porka w tym. A to drugie to zostało chyba zas- chodziło im, żeby to była kasza i to będzie kasza. No, mieliśmy małe przerwanie, przerwę techniczną, bo kolega to jakieś dziwne dźwięki wydawał. Komunikował się ze stadem. Czyli tu mamy kaszę, więc nie sugerujcie się tłumaczeniami, bo yy, ktoś mi ostatnio zwrócił uwagę, że niektóre rzeczy się nie pokrywają tłumacząc. Chyba nawet Ania, jak patrzyliśmy się na niektóre mm, aspekty. Te jedzonka zobaczycie już w kuchni, jak będziemy gotowali, więc można się przejechać. Tu jest zupka i mamy kaszę z mięskiem. Dodatkowo pancerwafle jak u nas. Wszędzie pancerwafle muszą być. No, jak złożycie do kupy, to może raz dupę podetrzecie tymi chusteczkami z całego dnia. Tu są jakieś krakersy. No już takie zmarnowane życiem. Już przeżyły swoje. I co my tu mamy jeszcze? Herbatka premium, sól, cukier, sól, chusteczka i dżemer. Tu nawet przeczytałem dżem, bez problemu. Dobra, za chwilę wracamy. No i ostatni pakiecik. Sapper. Cięte. To też zostawiamy, bo jak już mówiłem wcześniej, można w tym zagotować wodę, transportować różne rzeczy, bla bla bla. Tu mamy kaszę gryczaną. Tu już wyczailiśmy, o co chodzi. To nie jest owsianka, tak jak napisali. Więc tu mamy jedzonko. Nauczyli się troszeczkę od naszych, jakby powiedzieć, z NATO, żeby można było szybko do kieszeni bieg na front. Oczywiście co? <laughs> Ilością sucharów biją nas na łeb. Krakersiki. I co tu mamy? Miód. Meg, jak megalodon. Nawilżana herbatka, cukier i chusteczka i papier.
Wrócimy do Was w kuchni. Jak już mówiliśmy, wróciliśmy do kuchni. Stąd sobie zabierzemy, żeby Wam pokazać, co tu mamy. Beat, beans with beef, vegetarians. Cyk. Zostawiamy sobie to. Ten pakiecik już leci. Z Supper. Supper. No co my tu mamy? Supper tu mamy yy, kaszę. To odstawimy. I nas interesuje dinerkowy. I stąd wybieramy tak. Raz i dwa. Dokładnie co wzięliśmy? Wzięliśmy wheat porridge, czyli kasza z kurczakiem i warzywkami. I dodatkowo do tego mamy pizub z porkiem. Za chwilkę wracamy. To najpierw zupka. O, już wytrysło. Ojej, oj. Tu pójdą chyba te suchary, bo powiem szczerze, konsystencją to mnie troszeczkę odraża, ale tak jak mówiłem, wszystko najpierw kosztujemy na zimno, a później na ciepło.
Sucharki. Ojej, ale tłusta. No nie zła.
Nie jest zła, ale tłuszcz to aż zalepia usta, więc dodamy sucharki.
Kurde, no.
I teraz ładujemy na patelenę drugi posiłek. Kasza z kurczakiem. O, tu już przynajmniej widać, że to jest kasza. I też widać już tłuszczyku od ciula. Dobra. I za chwilę do Was wracamy. Jak już wcześniej w poprzedniej racji widzieliście, ciupeczkę wody dodamy, żeby to było bardziej takie memłane, żeby się z tego sos wytrącił. I to tylko
Żeby nie było suche.
wymieszamy. Odrobina wody, ta ilość wody Was nie zabije. To już trochę tak pod rosyjską podchodzi. I to jest ta bardziej pod nas racja żywnościowa, że tak powiem. Dobra, tam zupka się robi. A my sobie wrzucimy te suchary. Jak w bieda zupie. O, z papierem najlepiej.
Mogłem laciem to stłuc, byłoby lepiej, ale spoko. Teraz będzie pełnowartościowa zupa bojowa z sucharkami. Te suchary troszeczkę nam wciągną tego tłuszczu, więc to też będzie inaczej smakowało. Dobra, wrócimy do Was, jak już będzie gotowe. To już pierwsze danie, że tak powiem, przerzucamy.
Do kół.
Tak, zupkę troszeczkę dłużej podtrzymamy, żeby to teoretycznie miało znamiona zupki. I teraz tu wrzucimy tą drugą potrawkę z fasolą i z kurczakiem. Tam bez różnicy to będzie. Za chwilę wracamy. To wygląda jak takie danie szpitalne. A ładnie pachnie, powiem szczerze. Najpierw troszeczkę tak jakby na zimno.
No nie jest złe.
Na zimno spoko, ten groszek się przebija.
No.
Oni mają coś z tym zielonym groszkiem. Dobra, i za niedługo do Was wrócimy. Zawsze możecie do tego trochę wody dodać. Bo u nas grzaneczki zdominowały potrawę. Weźcie sobie pod uwagę to, że jak tak zrobicie, to jeden posiłek Was zapcha na pół dnia. Muszę wymieszać. Tu już wyłączymy. I przechodzimy do testowania jedzonka. Tak. Zaczniemy od kaszy. Kasza już widzę, że będzie smaczna.
No, tamta była smaczna też.
Szczerze? Lepsza od tych naszych. Zaraz się hejt wyleje, ale to jest ta natowska racja ukraińska dla, jakby powiedzieć, sił koalicyjnych, więc tak jak mówiłem, będzie czuć na pewno różnicę, ale to już sami wiecie, polityki nie oszukacie.
Mm. No, ta jest dobra.
Teraz tutaj proszę się skoncentrować.
To jest grochówka, a jest takiego groszku zielonego. Jak to smakuje. Ale jest fajne. Takie kleikowate.
No dobra.
Przebija się na tą taką naszą grochówkę, ale bardzo czuć ten taki malutki zielony groszek. Jakby dopiero go zmielili.
Mhm.
To dajemy tu. I żubkę. Z tymi grzankami super smakuje.
O wiele lepiej z grzankami nie czuć tego tłuszczu, tak.
Więc tu macie trzy posiłki z ukraińskiej dobowej racji żywnościowej. Dokładnie z sił, jakby to powiedzieć, lądowych, które współpracują z koalicją. I tak jak myślałem, i tak jak zobaczycie w trzecim filmie, w którym podsumowuję tą ich trzecią rację żywnościową, to tam bardzo dobrze słychać, dlaczego uważam, że te, ta racja powinna być najlepsza. To by było na tyle. Pozdrawiamy Was serdecznie i do usłyszenia.